Cześć, z tej strony Jacek i witam Was na kolejnym odcinku Zagrajmy na Arenie. Dzisiaj zagramy sobie z Krepusem, więc zapowiada się kolejny mecz, taki bardziej ciekawy. I zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Dzisiaj chcę Wam powiedzieć, że teraz w piątek nie będzie streama. Trochę sobie odpocznę od streamowania, ale za to wejdzie może odcinek, zobaczymy, jak to będzie. Na ten moment no to wygląda tak, że na razie nie mam ochoty na streamowanie, w sensie w tym tygodniu, więc zrobię sobie taki mały odpoczynek. Więc tak to wygląda na ten moment. A pary, jakie mamy, są nawet ok. Ale pierwszą, co zbanuję, to będzie to. Tutaj Infernem lubię grać, nie? Jak najbardziej. Sylwanem na Akademię też lubię grać. Ostatnio, no, wygrałem. Znaczy sporo wygrywa się tą Akademią. Ale Sylwana Inferno to banujemy. I teraz mamy trzy dobre pary. Według mnie. No i gramy Sylwanem na Akademię. I banujemy tutaj, o, bo ostatnio zrobiłem błąd i nie zbanowałem Zehira, teraz go zbanujemy. Nawet dobrych bohaterów dostałem. I ja banuję tutaj tych bohaterów. Dobra, mamy Tiruriru. Tiruriru na Cyrusa. O Boże, ja nie lubię grać na Cyrusa. I większość z was się ze mną może zgodzić, albo i nie. Ale Cyrus jest po prostu takim bohaterem z Akademii, że dostaje od razu wszystko. Atak, obronę, światło, gildię i arty. I tak to wygląda. Chociaż tutaj jak tak patrzę na te arty, to moje arty są o wiele lepsze niż mógłby mieć przeciwnik. No ten pierścień przezorczości jest baitem. Przezorności. Ale to, o, to bym się skusił na takie coś. Ale chyba pójdziemy tutaj. 5 ataków mamy. Dobra. A jest krąg zimy, dobra. No to dobra, będzie robocie. Czyli teraz tak.
Zagrajmy szczęście elfów z zimną stalą i aura szybkości, bo tak bardzo def nie jest potrzebny na akademię, a bardziej tempo. Dobra. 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 Szukamy ataku jeszcze. O, jest aura szybkości. Dobra, dowództwo. Impregnowane, albo bezbłędny strzał też jest mocne. O, szczęście. Dobra. To jest jeszcze znaleźć atak trzeba. Dobra, wyrzucamy to. Wyrzucamy to. Dowództwo przerolujemy. Dobra. No i teraz tak. Robimy tak, żeby mieć atak. O, mamy atak. Nice. Dowództwo zamykamy. Biorę taktykę. Teraz pomysłowość, szczęście żołnierza, szczęście elfów. Magia zniszczenia, idziemy w środek. Tak. I mamy statystyki bardzo przyjemne. 5, 7, 3, 7, hehe. Czyli będziemy mieć tutaj no 10 ataku. Tak, no 12 jeszcze. No i obrony będziemy mieć nieco mało, nieco mniej. Ale staty będą spoko. I szczęścia będzie 4, morali też 4. O, jeszcze będziemy obniżać muraczka. O, jeszcze obrażenie od zaklęcia lodu, także też to super. Najważniejsze tutaj właśnie, żeby szybko wbijać, nie? Nic do inicjatywy nie mamy, jedynie to tam buty są, ale jakoś mnie nie przekonuje to... Nie przekonuje mi to tutaj ta ścieżka. Chociaż mógłbym tutaj jeszcze pójść. Ale nie. Pójdziemy tutaj. Dobra, poczekamy na przeciwnika. Trochę.
I co by tu opowiedzieć? Zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, bo to naprawdę pomaga. Myślę właśnie, żeby robić lighty albo na Twitchu, albo na Kicku, ale to będą lighty takie, wiecie, z innych gier, nie? Bo ja robiłem z Dark Soulsów streama na YouTube i to sprawiło, że mi spadły zasięgi. Na odcinkach oczywiście. Na przykład na odcinku takiej początkowej serii miałem po 100-200 wyświetleń, a teraz mam ledwo 100, także to nie tak miało to wyglądać. <laughs> Dobra. Przeciwnik szybko zrobił ruch, na szczęście. No dobra, to idziemy ten środek, nie? Ten build nie jest dokładny. Oświecenie. Niestety się żegnamy. Jest mistrz lodu. I teraz dowództwo. Lepszy atak. Okej, czyli to ze szczęścia jest. Dobra, to szczęście elfów. Dowództwo. Okej. No i teraz albo szał bitewny, albo lód. No, zimna stal, okej. Ale szał bitewny by też się przydał. Więc wyrzucimy jabłko, niestety. No i niestety nie dostaniemy tego, co chcemy. A to bierzemy jabłko. Okej. Dobra, teraz krótka... Albo nie, o, szybko przeciwnik klika. No to już mogę wywnioskować, że no ma to, co mówiłem, nie? Ten atak, obrona, światło. Ale to spokojnie, ja jeszcze tutaj myślę, że jakieś szanse jeszcze będą. 12-12 to i tak piechotą nie chodzi, więc to też jest sporo. Dobra, Jin. A niech będzie Jin. Chociaż dżiny szybko padają, to bym wziął takie coś i tak. Mhm.
A, okej. No więcej kible trzeba bić. Znaczy kible trzeba bić. Te trzy obrażenia krytyczne to też ładnie się to skalować będzie. Moją taktyką. A niepotrzebnie wziąłem namiot. Dobra, jak wziąłem namiot, to wezmę i taczkę, bo nie chcę, żeby mi całkiem namiotu przejął. No i dobra. I poczekamy. No dobra, to jak przeciwnik wróci, to wracamy. Także chwilowa pauza. A, przeciwnik już jest. Fajnie, że robi szybkie ruchy. I lecimy. No i co? Co my tu mamy? Okej, ma 10 obrony. A tutaj podejrzewam mrok. Taczki nie ma. Dobra, pójdziemy tak. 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 I tak. Coś takiego. Albo tak, o. Dobra. Dobra, no podstawce ma obronę. Także jest też nadzieja. No i bijemy tutaj, nie? Nice, ładny kryt, proszę państwa. Teraz bijemy w ten sposób. O, zniszczyliśmy wózek. Też dobre. Teraz rusałka, myk. I rakszasy teraz tam bijemy. Może wejdzie blindzik. No. Może wejdzie. Okej. No to wjeżdżamy w niego. No nie wszedł blindzik, no. Nie fajnie. On ma podstawową obronę tylko, czyli co? Przywołanie? Destro? Aha, tutaj doszedł, no okej. No to trzeba cofnąć tutaj i splątać go, nie? No bo niekoniecznie plątać. Robimy wjazd, proszę państwa. Ile ma SP? 21, kurde. To zaraz hipnoza wejdzie jakaś głupia. A nie, implozja. Okej. Ma buty, bo ta implozja była pojedyncza. Znaczy pojedyncza, bo zone-shotował mi. 1100 obrażeń, no tak. No tak.
Dobra, bij, wio. Bij. Trzeba szybko bić, jak jest destro. Dobra, wkurzamy się. Okej, znamko poszło. No teraz jak nic nie zone-shotuje, to będzie problem, nie? Dobra, robimy taki myk. A, został mu jeden. Upierdliwy. Mhm, dobra, bij. Nie machał tutaj, ale będzie machać, dobra. A to my podchodzimy prosto tutaj. Cały czas prosto. Teraz lód leci tutaj, okej. No, zone-shotuj go. Nice. <clears throat> Mhm. Dobra, teraz trzeba zablokować Rakshasę mimo to. Ale blind nie wchodzi, no. Jakby po co? Nie tak, kurde, misklik poleciał. Ale dobra. O, dobrze, wszedł w moją pułapkę.
Dobra, Moras. Jakby po co mi Moras, nie? Dobra, bijemy go. Kryt. Ech, bez kryta. Loot, proszę, please. Okej, no bardzo mi pomógł ten loot. No miał buty do tego, do implozji, no. Do ziemi. No dobra, to była szybka gameska. <laughs> Dobra, GG. Next. No niestety, za wolne tempo mieliśmy. Dobra. A tymczasem się z wami żegnam i do zobaczenia przy następnym odcinku. Bye bye.